Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mam dla was naprawdę fajny film pod tytułem Nowe The Dust dwa i zastanowimy się nad konceptami nowego Dust dwa, jakie Valve będzie mogło wprowadzić tam aktualizację. Na początku tego filmu chciałbym również przypomnieć wam o giveawayu na ponad dwa i pół tysiąca dolarów oraz dodatkowo kto subskrybuje ten kanał, komentuje, zalajkuje ten film, ma szansę wygrać Butterfly Knife Case Hardened, który wyświetla się na ekranie. Wyniki poprzedniego giveawaya macie, macie oczywiście na moim fanpage'u, także możecie go zalajkować, żeby być na bieżąco z wynikami. Dodatkowo możecie zostawić komentarz, czy te koncepty mapy The Dust dwa wam się podobają, czy, czy nie i zobaczymy, co uda wam się wywnioskować z tego filmu. Także serdecznie zapraszam was do oglądania. Mapa The Dust dwa jest najbardziej rozpoznawalną ze wszystkich map w Counter-Strike Global Offensive i na pewno nie trzeba jej nikomu przedstawiać. Dzisiaj omówimy wam po prostu dwa koncepty mapy The Dust dwa, które zostały pokazane w warsztacie oraz koncept zmiany wizerunku tej mapy, czyli po prostu zmiana designu. Zobaczmy, czy takie koncepty wam się spodobają i zobaczmy, czy w ogóle, czy w ogóle według was takie coś ma szansę przejść, czy też nie. Zapraszam. Po pierwsze chciałbym omówić zmianę designu mapy. Tak jak były to w przypadku mapy The Inferno, mapa The Dust dwa również pewnie zostanie zmieniona pod względem designu. Ale czy będzie to aż tak tragicznie zmieniona mapa, że pożegnamy nasze stare piaski i będzie to wyglądało tak, jak w tym momencie pokazuję wam się na ekranie? Sami dajcie znać w komentarzu, czy taki design mapy The Dust dwa by wam się podobał. Tutaj oczywiście mapa jest niezmieniona, ale sam design mnie naprawdę powala i naprawdę wolałbym widzieć taką mapę The Dust dwa w swoim Counter-Strike Global Offensive. Dajcie znać w komentarzu, czy taki design wam się podoba. Mnie osobiście powala na nogi i sami zobaczcie, jak pięknie to wygląda, jeżeli nasze piaski porosły całe trawą i są całkowicie w innym designie, w takim designie mapy The Aztec mi się wydaje. Dajcie znać w komentarzu, czy według was taka drastyczna zmiana, tak jak w przypadku The Inferno, pojawi się również na mapie The Dust dwa. No i mamy już pierwszy koncept zmiany, czyli zmiany na lepsze czy na gorsze. Dajcie znać w komentarzu. Zamykamy wszystkie drzwi na mapie. Tak, są zamknięte wszystkie drzwi. Jak widzicie, te na longu, te na midzie są zamknięte. Jest dodana taka rampa, dzięki której będziemy mogli się przedostać na długą. Sami zobaczcie, jak to wygląda i czy jest to ułatwienie dla terrorystów, czy utrudnienie. Moim zdaniem utrudnienie, ponieważ łatwiej będzie bronić pozycji smokami, jeżeli jest tylko jedna brama i po prostu ciężko jest wychodzić, jeżeli jest po prostu tak na wprost i jeszcze z góry strzelają do nas przeciwnicy. Wszystkie bramy, jak widzicie, są zamknięte i możemy tylko jakimiś małymi, wąskimi przejściami przedostawać się na B S-y. Odbijanie bombsite'u B w takim wypadku moim zdaniem w ogóle nie ma miejsca, czyli nic nie da się odbić po prostu z tego okna, jeżeli już to od po prostu trupy można taki bombsite odbijać. Mi się wydaje, że taki koncept mapy jest osobiście niemożliwy, ponieważ pozostawia on wiele do życzenia, jeżeli chodzi o balans dla obu drużyn. Tutaj mamy jakieś wnęki, jakieś przejścia, które pozwalają nam po prostu wyjść do trupy.
Co daje, myślę, słaby balans między drużynami, jeżeli zamkniemy wszystkie drzwi. Zakończyłoby to oczywiście legendarne wojny snajperów na midzie, co też myślę, że ludzie często grają właśnie dla tych dueli na, te, na tej mapie. Tutaj widzimy już troszeczkę inny koncept i również ukrócenie duelów na midzie poprzez reklamę, ale tutaj znowu otwieramy na maksa wszystkie drzwi, wszystkie bramy, otwieramy na maksa, co ułatwia nam zdecydowanie widok podczas wejścia na longa. Ten, ta osoba, która w tym momencie dodała tą mapę, dodała również system wentylacji, która pomaga nam przemieszczać się z longa na shorta, co myślę daje sporą przewagę drużynie terrorystów, ponieważ mogą rotować tym ustawieniem do woli, a rotacja z długiej na pewno zajmuje sporo czasu. Wychodząc shorta, cofając się, wychodząc longiem, można naprawdę zrobić niesamowite, niesamowite wejście, jeżeli chodzi o fragi, jeżeli chodzi o zmylenie swojego przeciwnika. Dodatkowo mamy też utrudnione wejście do trupy. Sami widzicie, wejście do trupy jest tutaj na górze i nasz przeciwnik, jeżeli gramy po stronie terrorystów, a przeciwnik gra po stronie C T, nie może sobie automatycznie do tej trupy wejść, co daje naprawdę sporą przewagę drużynie terrorystów, ponieważ naprawdę bardzo ciężko jest do tej trupy wejść. Ja tutaj sfailowałem swój skok, za co was serdecznie przepraszam. Sami zobaczcie, jak ciężko jest do tej trupy wskoczyć. Trzeba naprawdę fajnie sobie tutaj doskoczyć i sami zobaczcie, jak ta trupa wygląda. Jest tutaj sporo ułatwienia dla drużyny terrorystów i jeszcze terroryści mogą wejść sobie dodatkowym wejściem, które zostało zbudowane specjalnie na bombsite B w tej modyfikacji tej mapy. Dajcie znać w komentarzu, czy taka modyfikacja mapy D Dust dwa wam się podoba, bo mi osobiście ta adaptacja ma szansę bardziej przejść niż ta poprzednia, którą pokazałem. Dajcie znać odnośnie swoich wrażeń na temat nowej mapy D Dust dwa, która jest właśnie w powstaniu i powstaje w rękach Valve, i dajcie znać, czy takie mapy by wam się spodobały. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że zostawicie pod nimi komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję. Pamiętajcie, aby zostawić to, bo to motywuje mnie bardzo do pracy i pamiętajcie, aby wziąć udział w giveawayu, wbijać na fanpage'a. Dzięki wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i base!